Tak?
Księga zaklęć. Masz ją?
Oczywiście. W bezpiecznym miejscu. Podam ci namiary skrytki, jak tylko dostanę pieniądze.
Oj, widzę, że obsługa klienta w Hardwire to już nie to, co kiedyś.
Co? Nie wiem, o czym mówisz.
Wiesz, wiesz. Poznaję tę tanią garsonkę, te tandetne wszczepy. Wyglądasz jak z folderu informacyjnego dla nowych pracowników. Niech zgadnę. Próbujesz po cichu opchnąć towar, który znalazłaś w jakimś zapomnianym magazynie. Ciekawe, co na to twój przełożony. Bo zgaduję, że nie wpisał ci lewych DD do KPI.
Czego kurwa chcesz?
Zniżki. Takiej konkretnej, wiesz. Żeby mi się nie chciało dzwonić do twojego szefa.
Pies cię jebał.
Dałaś upust emocjom, to teraz przejdźmy do konkretów. Przystajesz na moją ofertę? Czy mam wyciągnąć telefon?
Namiary skrytki są już na twojej skrzynce.
Mhm. Na razie.